Ksenia postanowiła użyć bardzo potężnego zaklęcia, ponieważ jej siostra i siostrzenice były w to zamieszane. Najpierw poprosiła o włosy każdej dziewczyny i włożyła je do żółtej miski. Dopełniła to magiczną wodą. Potem wzięła odciski stóp Kassandry i Izabel przy pomocy pojemnika wypełnionego błotem. Wzięła magiczną wodę i wlała ją na odciski stóp. W tym momencie pantofelki Kopciuszka pojawiły się bezpośrednio przed dziewczynami. Czkawka konia i szybkość kota, a Kopciuszka spotka psota. Upadnie na ziemię, gdy macocha władzę przejmie. Kierunek pantoflom wskaże, pójdą tam, gdzie nawet ja nie.